Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj znów ja, Toast, a tutaj kolejny odcinek z Minecrafta. Obok mnie są żółwie, jeszcze nie wiem, jak je nazwać, ale będą tu uwięzione na wieki. Nic tu się oczywiście nie zmieniło, niezbyt grałem poza odcinkiem, ale postanowiłem, że zamiast budować to na normalnym odcinku, zdobędę materiały i zrobię coś jakby speed build. Nie ma żadnego jedzenia, chyba muszę połowić, niestety. Okej, to oczywiście upiec te ryby. Okej, są 4 te. Wydaje mi się, że zamiast przerabiać to na jeden chleb, będzie wiele... Wydaje mi się, że zamiast przerabiać to na jeden chleb, będzie wiele użyteczniej rozmnożyć tym zwierzęta. I jest ryba, nieźle. Przydałoby się zniszczyć te drzewo. I oczywiście poszukać sadzonki. Fajnie by było, gdyby też wypadły jabłka. O nie. Wyrosło to duże drzewo. A, nie lubię tych dużych drzew. Są dobre na dekoracje, ale na ścinanie ich to niezbyt. Będę kopać tu, ale poszukam jakiegoś cave'a tam. Na tej wysepce. Zobaczmy, czy coś tu jest. Słyszę pełno mobów. Na pewno to coś tu jest. To co takiego? O! Aż się przestraszyłem. Tak, tam nie zejdę. Jakby tam zejść i być bezpiecznym?
Okej. Tak, ten... Tak może być dobrze. Okej. O nie. Nieźle. Wydaje mi się, że nawet, że pomógł. Okej, można wykopać minerały. Co tu mamy, co tu mamy? Węgiel. Andesyt się w sumie mógłby przydać na budowlę. Ładnie wygląda wypolerowany. W przeciwieństwie do innych bloków typu andesyt. Jakbym miał jakąś lepszą broń, jakąś lepszą mobilność w wodzie, to mógłbym w sumie zrajdować miasto utopców. Póki mają trójzęby, to w takim stanie, jaki jestem, nie zrobię tego. Myślałem, że to będzie jakaś większa kopalnia, ale okazało się, że nie. Aczkolwiek też nie sądziłem, że tu będzie jakaś kopalnia. Czyżby się robiła noc? O tak. Okej. Nie jest dobrze. Jeśli się pośpieszę. O tak. Na szczęście woda spowalnia strzały. Ale zrobię pełno pochodni. Przydając się jeszcze na kiedyś indziej. No nie, szkielet się jeszcze zespełnił. Okej, wygra. Przyciągnąłem go do siebie zamiast do lawy. O nie. A, głupi zombie. O nie. Okej. Oho, ho, co to? Trident.
Może to moja szansa, by go zrobić. Tylko w... A, szkoda. Widać, jakby ten żółw non-stop wracał. Mam pewien pomysł chyba. Zmarnuję na to trochę żelaza, ale wydaje mi się, że będzie warto. Nie! Nie mam co jeść zbytnio. O, wiem. Nice. O, no nieźle deszcz. Nie znam właściwie ani jednej osoby, która by lubiła deszcz w Minecrafcie. Dość ciekawe. Nie wiem, co zrobić z tą lawą. Jest to trochę zagrożeniem. Dla mnie zagrożeniem. No cóż, czas na łowienie.
Czy mogę to w ogóle zjeść? To takie dobre pytanie w sumie. Czy mogę to zjeść? Bo jeśli nie, to mi to niepotrzebne. To jest właściwie nawet dobry motyw życia. Jeśli chcesz to zatrzymać, to spytaj się, czy możesz to zjeść. Jeśli nie, to jeśli nie możesz zjeść swojej żony. Hej! Wiem, że przerywam odcinek, ale ostatnio weszłem na przypadkowy stream z Outlasta. Host okazał się całkiem spoko, więc powiedziałem, że dam mu darmową reklamę, jeśli przejdzie grę na najwyższym poziomie trudności. Oto jego kanał. Masny Boberek 24, zapraszam na jego streamy. To tyle, miłego odcinka. Średnik zamknij nawias, średnik zamknij nawias. Czy mogę... Mogę cię zjeść. Dobra. Zostajesz ze mną. Masz motyką, masz motyką, masz motyką, masz motyką, masz motyką, masz motyką, masz motyką. Nie chcę mi się tego więcej mówić. Git, git. Jest szansa na niewolnika. A kiedy jest szansa na niewolnika? Jest dobrze. A, niestety nie mam niewolnika. Dobra. Chyba zrobię skrzynkę, w której będę trzymał materiały na to coś. To coś. No to coś. Toś. Zobaczmy, jak wyglądają polerowane wejście z tego. Nie. A to? Tym bardziej nie. Dalej brzydkie jak kiedyś. Mogą sobie iść precz. Andesyt jest jak to jedno bardziej udane niż reszta dziecko w rodzeństwie. Smuci mnie fakt, że nie ma tu niewolników. Okej. Nie będę was wbił motyką, bo to nudne. I nie jesteście tak warci. Jeśli będę miał diamentowy zenchantowany set podczas walki z Ender Dragonem, jestem pewny, że chociaż będę go próbował wykończyć motyką. Oczywiście diamentową motyką. Albo w sumie to 1.16.2. Nederitowa motyka. Tak. Okej. Czas na rozmnażanie kurczaków w celu poszukiwania większej ilości niewolników. Losowanko, czy dostanę niewolnika? Uuu, o nie!
Zostałem własnym niewolnikiem. Wygrałem, ale jakim kosztem? Poza odcinkiem chyba dozbieram trochę materiałów do tego i nagram speed build. Build. To brzmi dziwnie mówić build. Na przykład dlaczego się nie mówi build? Bo build brzmi jak B I L D. I to dziwne. Bardzo dziwne. Build to dziwna rzecz. Nie podoba mi się to teraz. <laughs> Nie podoba mi się teraz to słowo. Ostatnia szansa na niewolnika. Trzymajcie kciuki. Wielkie losowanie. Pełne skupienie. Pełna uwaga. O! Nie ma sensu żyć. Ale ciemno w tej wodzie. Nie podoba mi się tu być. Jednak jest po co żyć. Pamiętajcie, dzieci, życie jest tylko po to, by być w strachu. Żyjemy tylko po to, by się bać. Co z tymi zrobić? Dam wam trochę wolności. Nie za dużo, ale coś. Wydaje mi się, że trochę wolności im się spodoba. Jak dużo wolności wam dać? Możecie głosować w komentarzach od 1 do 10, jak dużo wolności dać żółwiom. Daję na razie tyle wolności żółwiom. A właśnie, skala wolności, w jakiej żółwie będą wolne. 1 to będzie zmniejsz klatkę, jak najbardziej jak się da. A 10 to powiedzmy będzie... Daj im pole 10 na 10, niech będzie. Będę aż taki dobry dla nich. Mówcie mi w komentarzach, ile wolności im dać. Oczywiście całe im nie zwrócę, ale na tyle mogę się ponieść. Okej, co można by jeszcze zrobić? O! Do boju. To był lepszy pomysł nawet. Dobra, jednak do boju. Nie, nie uciekaj. O, wydropił coś? Nie. O, zdrajca narodu. Nie! Oj, chyba tylko te dwie krowy zostały.
Podejdźcie. Adam i Ewa. Kiedyś będziecie Alabamą. I wy też. A ty jesteś samotny, więc w sumie mogę cię zachować jako zwierzątko. Cóż, na razie chyba nie mam tu zbytnio co więcej robić. Zbiorę oczywiście po odcinku materiały i zrobię filmik na ten domek. A w następnym odcinku chyba będziemy zaczynać jakąś eksplorację. Oczywiście przed tym zapiszę sobie kordy. Ale wydaje mi się, że będzie git. To by było na tyle w tym odcinku. Do widzenia i pa pa! A i tak póki nie zastopowałem jeszcze nagrania, wejdźcie w opis.